Dziś dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, godzina osiemnasta, ksiądz Michał Woźnicki odprawia mszę świętą w intencji zmarłego szóstego na siódmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku księdza Klausa Wodzaka.
Najświętszą ofiarę mszy świętej składam dzisiaj, upraszając o łaskę zdrowia dla kapłana z Niemiec, księdza Klausa z Hamburga, w intencji mszy świętej od pani Teresy. Kapłan, który, taką mam informację, w starszym wieku nigdy nie odprawiał nowej mszy Niemiec w Niemczech, który jak, czy tutaj chyba w marcu, jak byłem chory, za mnie odprawiał mszę świętą, modlił się, ktoś się mocno ubiegał, żebym za niego już odprawił mszę świętą, kiedy miesiąc więcej czasu znalazł się w szpitalu. Odprawiam dzisiaj tę mszę świętą. Daj Boże, żyje, a gdyby było inaczej.
Święto Chrystusa Króla odprawił ksiądz Michał Woźnicki w jego intencji mszę świętą.
Msza święta jest zawsze na czas złożona. Jakbyśmy po ludzku mieli poczucie, że się spóźniliśmy, to msza święta jest na czas. Pan Bóg daje to, co człowiekowi, co duszy potrzeba. Jutro Wszystkich Świętych.